Zagrałem Faceita na Olofmeistera, Białego i Foresta. Nie był to mój najlepszy mecz, ale moi teammateci walczyli, robiąc wszystko, żebyśmy mogli cieszyć się zwycięstwem. Poprawem jeden, z rękawiczkami.
Aj!
Nice, guys. Hello!
Shut up.
Shut up, you, f- kurwa.
Fucking dog.
You dog. I play rotation, shut up, kurwa.
Ale muszę zajebać cztery K w pistoletówce.
Wyżej. Dobrze kawę.
Mm.
We can... Okay, go push out.
Mm. <laughs> No i krótko.
Destroy uh, doors. Night door screen.
Trzeba, S.
Two, two main, two main.
Top. No i...
Two main out. Three main.
Nie wiem.
Bomb for you.
I can play first.
Nice.
Nice. Ale napluł.
Ładnie, ładnie.
Tu, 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 tu.
Let's go B, guys. I'm smoking single.
One main close. Y.
Smoking single.
Vent?
Let's let's chill. Let's chill. Let's chill.
One vent, one vent.
One vent.
Musi za boksem siedzieć.
Nie otworzyli pakę po prostu. Albo nie wiedzą oni. Ej, nice try.
Wiedziałem.
Main picking also.
Top of hut.
Most time.
Close main.
Behind uh, one garage. Split A maybe.
Smoke look. Main. Main up and eagle, nice.
One more. Picking you.
On right, behind box.
Aj.
One heaven.
Ja słyszałem jak W międzyczasie, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, sprawdź stronę C S G O myślnik Skins. Z moim kodem Bylek masz dwa i dziesięć złotego na start oraz plus dziesięć procent do depozytu przy każdej wpłacie. Wpłacając dziesięć złotych z moim kodem, masz szansę na wygranie skinów o łącznej wartości dwa i pół tysiąca złotych. Na stronie znajdziesz masę różnych skrzynek do otworzenia, emocjonujące case battle, a gdy wypadnie ci kilka tańszych skinów, możesz się wymienić na jeden lepszy, używając funkcji Exchanger. Co najlepsze, codziennie możesz otworzyć darmową skrzynkę na stronie. Dodatkowo, na stronie odbywają się regularne eventy, dzięki którym otwierając skrzynki zdobywasz specjalną walutę, którą możesz wykorzystać w trybach eventowych. No i otwórzmy sobie dwa razy skrzynkę osiemset czterdzieści złotych i ten Dead Strike na pewno jest dużo warty, także myślę, że fajnie oddała skrzyneczka tysiąc trzysta trzydzieści osiem złotych. C S G O Skins tylko z kodem Bylek.
I try to go under heaven, guys.
Guys, I'm out or?
Wait, wait, wait. I'm under heaven, guys.
Dead side.
Nice.
Dead heaven.
Uuu.
Uh, can let me play now. I'm under heaven.
<clears throat> Dół otworzył.
One down B.
Can ready push. Yeah, yeah.
One down, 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 one down, one down.
Strong play.
Secret Mickey.
I have heaven. I have heaven.
I have vent out. Main, main picking, uh, maybe half. And second must be on secret somewhere. Nie mogę insta pikować. Nie ma defa.
No git.
Nice.
Nice, bro.
Zrzucisz mi smoke.
Yeah.
One was ready. I think he's after night on radio. Drop. I'm going outside to you guys. I can flash under heavens.
I'm gonna freeze him.
Yeah, I'm waiting for it.
You want flash?
Yeah.
Flashing.
City. On red box with M four. I'm going back. Right, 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 right.
Low H P behind.
No nie mogę, ja ginę w taki sposób.
I think we are too scared. We are waiting until I'm
Guys, where?
One main.
Still credit.
Three.
Going back from heaven. After a deagle on A side, A side.
Where he was?
Credit.
No Jezu, jak wbiega ten zwierzak.
On wall and synchronous heaven.
Go. Full rush, full rush, full rush.
Let's go. Let's go, let's go. Under heaven.
After deagle, after deagle.
No.
And main picking. Good eco.
No.
He smoke it off. Top of box, top of box. We can swing him after it. He's top of box.
Not all of us.
He, he jumped down.
Under heaven.
Cross to right. Go under heaven.
Let's go back then.
Wait, wait. He's under heaven. Can you flash a ramp? Oh fuck. He's
I should wait,
I don't.
under heaven.
guys.
It's only one ramp.
Wait, wait, guys. I should kill him soon.
Ah, okay, okay. We're waiting.
Dead outside. I killed the outside player.
It's up? He switched, he switched to under heaven.
Okay. Go contact hut.
Garage one.
He jumped down, backside.
One more.
Blah, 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 advance it, nice, nice, nice. A clear.
Nice.
Heaven. Up heaven.
Heaven and under heaven.
Yeah.
Heaven and under heaven, guys. Should be. I'm going behind.
Open heaven. Teraz zaczął.
Main.
Uh, fuck, it's close right, close right, on the vent, vent, still vent, in smoke, in smoke, and T A S. Smoke dead, T A S.
Garage one.
T A S, T A S, T A S, T A S alive, T A S alive.
Dead garage.
Go up, go up.
Kitchen, no?
Player. Ramp player.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Up ramp.
Yeah, no kitchen, hut. Weź awkę, weź, jak to z nim zagrać. Lecę, lecę, lecę.
Mm.
Dasz A W P? Piknę rampę. Eee...
No i zajebał ci Michałek.
Dobra, jest git.
Jump, jump, jump.
Nie grał, nie grał z dołu. Do prawej rampa, do prawej rampa.
No,
No.
wait, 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 wait.
Right side garage one. Care garage one was right side.
No, Ziemek obrysowanie zajebał.
One ten.
Heaven.
Zmieniam myszkę. Ja jestem ciekaw, kiedy ostatni raz miałem zero jedenaście, wyłączam tego O B S. Byłem tak zdenerwowany, że przy stanie zero jedenaście wyłączyłem nagrywanie i nagle zaczęło mi iść lepiej. Dołożyłem kilka fragów, a pod koniec udało mi się zrobić Ninja Defuse'a w ważnej rundzie.
Defusing maybe.
Kurwa! I drop one. Why does he just randomly start running out ramp? J J.
Trzeba pochwalić twojego ziomka, że gość miał zero dziesięć, zero jedenaście, biały streamuje, ja streamuję, Olof pewnie ktoś tam też streamuje i wszyscy widzą, że on zrobił zero dziesięć czy tam nawet zero jedenaście, a gościu nadal ma fan, podrzuca granaty, rzuca broń, wyskakuje, cieszy się, jak zabije. Taki, takich ludzi potrzeba.